27 września 1605 roku, dokładnie 420 lat temu, rozegrała się jedna z najświetniejszych bitew w historii Rzeczpospolitej Obojga Narodów, bitwa pod Kircholmem. Na polach dzisiejszej Łotwy wojska polsko-litewskie dowodzone przez hetmana wielkiego litewskiego Jana Karola Chodkiewicza starły się z liczniejszą armią szwedzką pod dowództwem Karola IX. Przewaga przeciwnika była ogromna, Szwedów było około 11 tysięcy, podczas gdy siły polsko-litewskie liczyły jedynie około 3600 żołnierzy. Jednak dzięki mistrzowskiej taktyce Chodkiewicza, znakomitej dyscyplinie i niezrównanej sile husarii doszło do zwycięstwa, które na długie lata zapisało się w dziejach Europy. Hetman Chodkiewicz doskonale wykorzystał teren i psychologię walki. Podzielił swoje wojska na mniejsze oddziały, ukrywając część jazdy i stwarzając pozory odwrotu. Szwedzi, przekonani, że mają przed sobą rozbitego przeciwnika, ruszyli w pościg zwartymi szykami. Wtedy polsko-litewska husaria ruszyła do kontrataku. Szarża skrzydlata, wsparta kilkukrotnymi uderzeniami kolejnych chorągwi, przełamała linię przeciwnika. Mimo iż Szwedzi mieli przewagę liczebną niemal trzykrotną, ich szyki nie wytrzymały potęgi husarskiego ataku. Pole walki szybko zmieniło się w pogrom. Armia Karola IX została rozbita, a sam król z trudem uszedł z życiem. Bitwa pod Kircholmem była przykładem znakomitego dowodzenia i pokazu siły husarii, która w tamtym okresie uchodziła za najskuteczniejszą formację kawalerii w Europie. Straty szwedzkie były druzgocące, szacuje się je na 8 do 9 tysięcy ludzi, podczas gdy po stronie Rzeczpospolitej zginęło około 100 żołnierzy. Skala zwycięstwa była tak wielka, że wieść o nim obiegła cały kontynent, budząc podziw i respekt. Sam Chodkiewicz zyskał opinię jednego z najwybitniejszych dowódców epoki, a husaria na długie lata umocniła swój legendarny status. Kircholm to nie tylko militarne zwycięstwo, ale także symbol odwagi, hartu ducha i wojskowego geniuszu. To świadectwo, że dzięki dyscyplinie, strategii i niezłomnej wierze we własne siły można pokonać nawet liczniejszego przeciwnika. Dziś, wspominając tamte wydarzenia, warto pamiętać o bohaterach Rzeczpospolitej, którzy swoimi czynami wpisali się w historię Europy i udowodnili, że polska husaria była prawdziwą elitą pola walki.